Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię przepyszne i ekspresowe pączki na serku mascarpone. Przygotowanie tego ciasta, usmażenie tych pączków zajmie nam naprawdę niewiele czasu i mamy coś fantastycznego do kawki. Tak więc zacznijmy temat, a zacznę od rozgrzania oleju. Olej już mogę rozgrzewać i teraz działam dalej. Do miski wbijam trzy żółtka. Same żółtka. Białka zostawmy na jajecznicę. No ewentualnie możemy je wykorzystać do czegoś innego. Do żółtek dokładam ser. Serek. I do tego dwie łyżki <clears throat> cukru pudru. Przesiewam, bo ten cukier jest odrobinę zbrylony. Idealnie. I teraz to wszystko dobrze rozbełtam. Masę mam idealnie wymieszaną i ścieram skórkę z połowy pomarańczy. Będzie niesamowicie aromatyczne ciasto i fantastyczne pączki. Wlewam dwie łyżeczki octu dziesięcioprocentowego. Pączki nie będą tak piły tego oleju. Do tego dwie łyżeczki cukru waniliowego. No tutaj są dwie. I mogę, mogę przesiewać mąkę, ale przesiewając mąkę od razu przesieję sobie jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. I mąkę dzielę na trzy cztery razy. Lepiej jest to wymieszać. No i tutaj nie ukrywajmy, że do wymieszania tego ciasta najlepiej użyć siły swoich rąk. No chyba że użyjemy miksera.
Dobrze wyrabiajmy. Napowietrzmy to ciasto. Ciasto mam wymieszane. Ono delikatnie klei się do rąk, ale spokojnie, my temu zaradzimy. I teraz to ciasto, te pączki możemy usmażyć na trzy takie, można powiedzieć, sposoby. Yy, nabierając łyżeczką, oczywiście moczymy łyżeczkę w oleju, nabieramy ciasto, drugą spychamy, takie pączki na szybko. A jeśli chcemy się odrobinę pobrudzić, formujmy z ciasta dowolnej wielkości kulki. Oczywiście opróżmy sobie dłonie w mące. Powiedzmy coś takiego wielkości orzecha włoskiego lub zrobić tak jak ja, pączki na bogato z marmoladą. Czyli też robię kulkę, oprószam dłonie w mące, urywam kawałek ciasta, powiedzmy wielkości niewielkiej mandarynki. I teraz robię placek, coś takiego. No i nakładam ulubioną marmoladę, jaką kto lubi. I sklejamy. Tutaj do tego przyłóżmy się. Ten etap jest bardzo ważny, czyli sklejanie. Ja robię coś w kształcie pieroga i później jeszcze raz zawijam do środka. I teraz formuję kulkę. Zobaczcie, pączek idealny. No oczywiście jest w tym odrobinę zabawy, ale pączusie są naprawdę smaczne. I oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. A mając na myśli pod filmem, kliknijcie słowo więcej. To słowo jest napisane takim grubym drukiem. I wtedy pokażą Wam się ilości składników. A mówię to dlatego, ponieważ dostaję czasami komentarze, że coś robi, nie podaje przepisu, nie podaje ilości składników, a zapewniam Was, że te ilości składników są pod każdym filmem. Tak jak powiedziałem, wystarczy kliknąć słowo więcej. Pączki mam uformowane, wyszło dziesięć sztuk, olej rozgrzany do temperatury stu siedemdziesięciu stopni. Temperatura tego oleju jest bardzo ważna, ponieważ przy zbyt słabo rozgrzanym oleju no, to ciasto pije, pije ten tłuszcz.
Powoduje to, że no te pączki są zbyt tłuste i niesmaczne. Natomiast zbyt wysoka temperatura yy, powoduje, że z zewnątrz się spiekają, a w środku są surowe. Tak więc najważniejsza jest tutaj temperatura oleju. No i cóż, mogę piec pączki. Wkładam stroną sklejaną do dołu. Tutaj, jak zauważyliście, ten olej zaczął się pienić, więc wkładam kawałek ziemniaka. No mogłem to zrobić odrobinę wcześniej. Ziemniak powoduje to, że ten olej się nie pieni. No i teraz pączki smażę po około dwie minuty z dwóch stron. No i mogę wyławiać te cudeńka. Oczywiście na talerz wyłożony pap- ręcznikiem papierowym. Pozbądźmy się nadmiaru tego tłuszczu. Wyglądają fantastycznie. Pączki mam usmażone, wyglądają fantastycznie, no może oprócz tego jednego. To właśnie się dzieje, jeśli nie przyłożymy się do sklejania pączków. No ja przy tym, no musiałem się nie przyłożyć, no ale trudno. Jeden rozwarstwiony na dziesięć sztuk, nie jest źle. Ale mogę teraz spróbować go. Mm. Fantastyczny zapach skórki pomarańczy. Rewelacja. To ciasto jest niesamowicie delikatne. Pączki są po prostu fantastyczne. Mm. Majunia. Naprawdę, smakują rewelacyjnie. Mm. Rewelacja. Tak więc cóż, kochani, ja już się dzisiaj z wami żegnam. Pozostaje mi zachęcić was do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę wam smacznego i do zobaczenia. A ja robię kawkę i idę zajadać. Mm.